Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Swat 4. Moi drodzy, po raz pierwszy na moim kanale prezentuję wam wykonanie tej misji tak całkowicie drużynowo. Do tej pory miałem okazję prezentować wam filmiki z gry Swat 4 podczas rozgrywki w pojedynkę, miałem okazję prezentować wam podczas gry na skany, wykonywałem misję na skany także z jednym lub maksymalnie z dwoma graczami. Natomiast w tym odcinku też między innymi ze względu na to, że niektórzy z was prosili mnie o to, żebym wam zaprezentował taką misję całkowicie drużynową, kiedy gramy z granatami, postanowiłem nagrać odcinek, w którym zespołowo staramy się rozegrać misję w grze Swat 4. Moi drodzy, misja, którą rozgrywam, będzie misja o tyle wyjątkową, ponieważ oczywiście nie będzie to misja wyłącznie na skany, będzie to misja, w której będziemy starali się jak najwięcej osób aresztować, będziemy grali z granatami. Jeśli chodzi o styl naszej gry, styl naszej gry jest taki, że zawsze misję prowadzi lider, on podaje ekwipunek, drużyna podczas rozgrywki wykonuje polecenia lidera i w ten sposób realizujemy cele misji. Drużyna, z jaką gram, nie jest drużyną jakąś tam losową, nie jest drużyną nową, ponieważ są to ludzie, z którymi naprawdę długo współpracuję, tak? Każdy wie, co ma robić, jak ma się osłaniać, które strony przechodzić, więc myślę, że bez problemu wykonamy, zrealizujemy cele tej misji. Jeśli chodzi o komentowanie całej rozgrywki, długo nad tym myślałem, czy komentować to w taki sposób, w jaki zwykle komentuję wam moje gameplaye, czyli na bieżąco wam mówić, co robimy, dlaczego robimy, jak robimy, czy po prostu skoncentrować się na misji. Moi drodzy, doszedłem do wniosku, że jednak w tym odcinku dam wam tylko jakiś wstęp, tak, w którym was wprowadzę w ten gameplay. Natomiast po zakończeniu misji jeszcze sobie skomentujemy podsumowanie, zobaczymy, jak wyszło podsumowanie, jeszcze coś tam na samym końcu będziemy mogli sobie zrozumieć, tak, sprawdzić, co mogliśmy poprawić. Natomiast w trakcie rozgrywki, w trakcie odcinka zdecydowałem jednak, że nie będę wam komentował. Ze względu na to, że misja, jeśli rozgrywam ją zespołowo, jest dość dynamiczna, tak, tam trzeba tak naprawdę dużo, dużo myśleć, żeby dobrze to było zorganizowane. W związku z tym ja się skoncentruję tylko i wyłącznie na misji. Będziecie oczywiście całą rozgrywkę słyszeć, jak misja będzie przebiegać. Także, moi drodzy, na samym końcu wrócimy do komentarza, tak, i podsumujemy sobie naszego gameplaya. Jeśli chodzi o zespół, zaraz się z chłopakami połączymy, zobaczymy, czy są gotowi i myślę, że możemy misję rozpoczynać. Myślę, że ekwipunek już mogę im podawać. Także, moi drodzy, zaczynamy. Siemanko, chłopaki, jesteście tam?
No siema.
No cześć.
Cześć, gotowi do rozgrywki?
Można zaczynać.
Tak.
Tak.
Okej, dobra, to lecimy. To w takim razie tak, ekwipunek, broń PM 9 mm, pociski JHP, poboczny paralizator, Taktyczny bierzemy dwa granaty błyskowo-hukowe, jeden gaz łzawiący, klin, światłowód. Dwa granaty błyskowo-hukowe, gaz łzawiący, klin, światłowód, z tym tylko, że szakal zamieni klina na flesza i Mikrut zamieni klin na flash. Wyważenie C2, strzelba do wyważenia bierze szakal, ochrona hełm i kamizelka lekka. Kto gotowy, daje ready i zaczynamy. Na razie tymczasowa formacja. Szakal, Kytan przechodzi na stronę lewą, Hutu, Waleczny, Hutu jako jedynka na razie na prawą stronę, z Walecznym na dwójce i trójka Mikrut. Skan lewa do końca, lewa do końca. Przejście od razu do samego końca, prawa do rogu. Uważać z lewej na podejrzanego, tam może być podejrzany. Do prawej się dokleić bardziej. Tu skan, skan Hutu. Skan do rogu.
Wychylenia.
Przejść do prawej, przejść do prawej, Kytan. Skan, prawa, skan.
Ale... A tam suspect wychylenia.
Wiem, do przodu.
Iść dalej czy czekać?
Do przodu, do przodu idziecie.
Jest suspect, jest suspect, jest suspect.
Jest suspect, stop, stop, stop.
Tak.
Kytan, flash na sam koniec. 3, 2, 1. Wejście. Ok, teraz tak, lustro waleczny, clean hutu, lustro mikrut. Z tamtej strony Kytan clean na żółte drzwi.
Tam...
Zmień się z szakalem. Zmień się z szakalem. Szakal zabezpiecz drzwi jego lewą stronę. I teraz tak, grupa szakala ustawienie przy drzwiach 6 do 2. Ustawienie od strony prawej. Szakal ustawia się na tym punkcie, podmienia się z Kytanem. Kytan podmianka. Kytan C2 na drzwi. Szakal flash przygotowujesz, flash leci za ściankę, ale przed łóżko na godzinę pierwszą. Druga grupa ustawia się przy drzwiach, w sumie to jest Mikrut, może na razie przy drzwiach huciałki i hutu raport. Mikrut dołącz. Kytan na jeden drzwi na 0 C2. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Flash.
3, 2, 1, 0.
Wejście. Raport hutu.
Czysto.
Ustawienie od prawej wejście. Tam zabezpieczacie wszystkich podejrzanych. Składacie raporty, zabezpieczacie broń. Wracacie się do mnie.
Tu jeszcze łazienka jest.
Co z łazienką?
Łazienka nie była sprawdzona, to ustawienie się przy łazience od strony lewej.
Nie.
Wyjątkowo od lewej. Formacją. Dobra, okej. Wejście 0, 3, 2, 1, 0.
Wszedłem.
Teraz tak, druga grupa ustawia się przy 6, 2, 4.
Stack it up.
Ustawienie od strony prawej, sprawdzamy zamek. Raport, kto tu lustrował?
Tam było czysto, nikogo nie widać.
Czysto, ok. Grupa Kytana ustawienie przy drzwiach 6, 2, 6, 2, 3.
Stack up. Try the lock.
Sprawdźcie zamek, tutaj wejście.
Open and clear. Go when ready.
Ustawienie Kytan z szakalem od strony prawej. Podmianka. Wejście.
Open and clear.
Sprawdźcie do końca. Ustawienie przy łazience, właściwie lustro tylko mikrut na łazienkę. Raport. Druga grupa może dołączyć do nas, wyjść kolejnymi drzwiami.
Mamy suspekta, 12, 3 metry.
C2.
Nie zabiję.
Ok, załóż C2 na drzwi, ustawienie od strony prawej, grupa waleczny hutu.
Jeszcze łazienka.
Kytan wejście na 0, 3, 2, 1, 0, C2 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, 0.
Wejście.
Drop your weapons! Police, drop your weapons! Get ready!
Zabezpieczamy podejrzanego, zabezpieczamy bronię, składamy raport. Grupa, teraz tak, rozdzielamy się, Kytan, podchodzisz do mnie, Szakal lecisz tam od drugiej strony całkowicie.
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Tam jeszcze kantorek został.
Ok, do Szakala dołączasz waleczny, waleczny do Szakala. Sprawdźcie te żółte drzwi, ściągnijcie klin z tamtej strony, z tej strony nie ściągamy klinu, Mikrut lustro.
Mikro, nie ściągaj!
Nie ściągaj, lustro.
To ja mam ściągać, tak?
Szakal, tak, Szakal ściągnij, Szakal lustro na drzwi. Mikrut raport.
No, z tej strony nikogo nie widzę.
Ok, C2 na drzwi, Mikrut, ustawienie formacją Kytan Hutu od prawej.
Stack up on that door.
Mikrut dołączasz na trójkę, nie trzeba blokować drzwi już z tej strony, z tamtej strony Szakal raport.
Prawdopodobnie jakiś ruch na końcu korytarza.
Ok, tylko na końcu korytarza, tak?
On it.
Z przodu nie widać.
Tak.
Szakal, weź jednak mimo wszystko profilaktycznie flash od górnej części drzwi na lewą stronę. Waleczny wchodzi jako pierwszy po flashu. Z tej strony jeszcze Hut ustawia się na tej pozycji.
Move.
Przygotowuję sobie flasha. Flash do kolejnej wnęki na prawo. To masz taką wnękę i do środka, żeby ten flash wbił.
Roger.
Na 1 C2, na 1 drzwi od strony szakala, na 0 flash. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, 0.
0. Szybciej, szybciej. Wejście, wejście.
Police, drop your weapon. Get those hands up! Drop your weapon. Drop the gun.
TOC, this is entry team.
Ok, zabezpieczamy podejrzanego i teraz tak, pełna formacja
Suspect secure and ready for evac.
Copy.
Kytan, Szakal, Mikrut, Waleczny, Hutu.
Medical team is notified.
Hands up!
TOC, this is entry team. Suspect is secure and ready for transport.
Pełna formacja strony lewej.
Copy. Continue mission.
Oczywiście.
Gdzie jest Kytan?
Mikrut miejsce. Mikrut miejsce. Waleczny tak samo.
Ok, ustawieni?
Okej, puśćmy.
Get her open and clear it.
Wchodzimy. Ostatnia osoba rozbraja bombę. Reszta ustawia się przy drzwiach prawych. Pierwsza osoba, która będzie na górze przy drzwiach prawych, lustro. Kytan bomba.
TOC, the shit just hit the fan. This place is set to blow.
Teraz już biegiem dynamicznie. Szakal, raport.
We don't have much time. I need a sit rep.
Tu już działamy pod czasem.
Roger that, entry team. We'll see what we can find out about this.
Raport. Pełna formacja.
Czysto.
Ustawienie od prawej. Wejście.
Open and clear. Move when ready.
Do tyłu.
Kytan do przodu do końca, idziesz na prawą stronę. Skan 90 i na razie się wstrzymasz później. Szakal lewa strona, nie wchodzisz do wnęki, osłaniasz wnękę, dokleja się do lewej, Mikru do prawej, waleczny za szakalem do lewej strony, Hutu do prawej na razie.
TOC to entry team, we managed to access surveillance from a nearby storefront.
Szakal 3 wyciągasz, 2 odbezpieczasz, 1 puszczasz flesza od tego punktu tutaj.
Four of our targets were carrying large packages. Proceed as planned.
3,
Bomb squad is on the
Go.
2,
way.
Copy that, TOC.
1. Kytan
I don't think we
Mogę skanować?
skan.
have time for the squad, so we'll shut them down ourselves.
Kytan skan. Wejście, wejście.
Drzwi otwarte.
Drop your weapons and hit the floor, police! Drop your weapons!
Okej, zamknij drzwi, Kytan. Dołącz waleczny do szakala. Z szakalem do przodu, Kytan stop przed rogiem. Szakal do przodu. Waleczny do szakala.
You sorry sons of
TOC, this is entry team.
Skanować.
Wait till they take
Suspect in custody,
Wstrzymaj się, tak,
your job.
ready for pickup.
skan z dwóch stron. 3, 2, 1, 0.
Roger that. Standing by for further reports.
Drzwi otwarte u mnie.
Zamknij, zrób to w miarę dynamicznie, bo może zaraz wyjść suspekt. Zabezpieczyć tu drzwi szakala. Ok, lustra sobie przy drzwiach. Raport pierwszy szakal.
Suspekt godzina 10. Również bomba godzina 10. To wszystko.
Kytan raport.
Więc tak, suspekt na godzinie pierwszej, odległość 3 metry. I suspekt na godzinie też pierwszej, odległość 5-6 metrów. Za tymi paczkami, coś takiego.
Hutu, przygotuj sobie flesza. Wejdź na dwójkę. Miklut, wejdź na trójkę. Miklut, przygotowujesz flesza. Hutu, flash od dolnej części drzwi na prawą stronę. Jak flash wleci, ale przed wybuchem. Flash przed wybuchem, Miklut oblatujesz Hutu od strony lewej i flash szybko ze skanu na sam koniec na godzinę 12. Waleczny przygotowuje sobie flasha, ustawiony od strony lewej wyjątkowo. Odbezpieczasz tego flasha. Waleczny flash deski masz po prawej stronie, od desek po prawej stronie na lewą stronę, żeby za drzwi poleciał flash. Na 1 otwieramy drzwi, na 0 lecą flesze. 6.
Aha, sorry.
Sprawdź jeszcze raz, Kytan, sytuację.
Dobija się suspekt.
Raport.
Czekaj.
Go, go, go! Let's move.
Raport.
Cały czas się dobija. Moment, ucieka. I albo poszedł na stronę tam szakala, albo jest na godzinie 11, tam mniej więcej na skręcie.
A ten drugi?
A ten drugi jest chyba, no na tej chyba za paczkami. Najprawdopodobniej, ale 100% pewnie nie.
Od strony walecznego jeszcze puszczam jednego flasha bez zmian. Na 1 drzwi, na 0 flesze. 6, 5, waleczny troszkę do lewej, do lewej się cofnij bardziej. Do lewej, do lewej i wstań. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Wejścia. Do końca, do końca, do końca, od dwóch stron. Oblecieć.
Okej.
Dobra, okej, zabezpieczam podejrzanych rozbrałem bombę.
Get rid of them. TOC, this is entry team. Suspect secure and ready for evac.
Wyjściem od strony Kytana.
Roger. Waiting for your all clear.
Suspect cuffed and ready for transport.
Pomieszczenie lewe. Ustawienie od strony lewej. Lustro. Raport Kytanu. Formacja.
Nikogo nie widzę.
Okej. Czekajcie, może od strony prawej się ustawcie jednak. Od strony prawej. Kytan przygotowuje sobie gaz. Weź ciebie wyjdź z formacji. Wyjdź z formacji, przygotuj sobie gaz, odbezpiecz go. Podmianka. Gazik, godzina 11 na sam koniec.
Open and clear.
Wysoki na sam koniec pomieszczenia. I po gazie wejście.
Jest kontakt. Na 11, tak.
Dostał?
Drugi nie poddaje się na godzinie 12.
Wejście, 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 wejście. Przyjąć go.
I was afraid you'd never.
Są tam bomby?
Nie widać.
Entry team to TOC. Suspect secure and ready for evac. TOC, this is entry team.
Roger. Keep it up.
Entry team to TOC. Civilian secured. Ready for evac.
Ustawienie przy kolejnych drzwiach, ustawienie na stronę lewej, bomby nie rozbrajajcie.
Stack up and check the lock.
Formacja. Kytan.
Biegnę.
Po moim gazie wejście.
Open it. Go when ready.
Jedynka wchodzi do lewej wnęki, reszta wchodzi na 12. Zabezpieczajcie całe pomieszczenie.
I'll cover you. Roger.
Taser, taser, on dostał, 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 dostał. Czy jest tam bomba w pomieszczeniu?
Entry team to TOC.
Nie widać.
TOC, this is entry team. Suspect restrained. Entry team to TOC.
Okej, w porządku, ostatnia bomba rozbrojona.
Civilian ready for transport. Secure and ready for transport.
Roger. Waiting for your all clear.
Do przodu. Pod lewe drzwi. Ustawienie na stronę prawej. Lustro. Kytan. Raport.
Czysto.
Szakal, przygotuj gaz, ustaw się na tej pozycji.
Go there.
Gazik tam za filar na godzinę pierwszą, tak żeby on tam wpadł za róg od razu ten gaz. Przechodzicie za róg, ale nie przechodzicie dalej.
Open and clear. Roger.
Od ziemi, niżej troszkę. Wejście, przejście za róg. Dwójka przejmuje kontakt, jeśli on tam jest. Przejście, przejście.
Przejmijcie.
Przejście, przejście. Przejąć. Dobra. Kytan, jesteś przed wejściem. Okej, dobra, zatrzymaj się. Zabezpiecz podejrzanego, ustawienie od lewej strony, dokleić się bardziej do lewej.
TOC, this is entry team. Suspect is secure and ready for transport.
Cofnij.
Zróbcie mi troszkę miejsca więcej.
Roger that. Standing by for further reports.
Do lewej bardziej. Już nie mam gazu. Waleczny. Kytan, zeskanuj 12. Zeskanuj bardziej.
Czysto.
Okej. Waleczny, podejdź do Kytana.
Roger.
Kytan troszkę do przodu. Do lewej bardziej. Okej, poczekaj, stop. Waleczny, na jeden puścisz gaz na ten punkt tutaj, tylko się nie wychyl.
Move on in.
3, 2, od ziemi, nisko. 1.
Pograjcie do końca. Szakal, wraca się. Wraca się do poprzednich drzwi.
Po lewej suspekt, przyjmijcie.
Ok, waleczny, wróć się razem z szakalem. Waleczny, wróć się z szakalem, wróć się z szakalem, wróć się do szakala. Do kolejnych drzwi. Tu zabezpieczamy wszystko. Podejrzany, zabezpieczamy broń. Składamy raport, wracamy się do grupy. Waleczny, lustro na drzwi, te ostatnie na klatce schodowej.
Copy. Stay sharp.
Lustro waleczny. Raport.
Jakby ktoś mi tak trochę poświecił na prawą stronę, to by było spoko. Nic nie widać.
Ok, ustawiam stronę prawej. Waleczny. W sumie ok, jest w porządku. Szakal, Kytan. Dobra. Wejście tylko 1 metr.
Opening clear. Go when ready.
1 metr na prawo i ustawiacie się do krzyżowej. Kytan do prawej, szakal do lewej. Nie przejdźcie dalej. Dwójki wchodzą za nich i osłaniam ich. Ostatnia osoba na liście zatrzymuje się. Do krzyżowej waleczny. Podejść do krzyżowej. Ok. Teraz tak. Na 3 wyciągamy... Cofnij się, Hutu. Cofnij się. Na 3 wyciągamy flesze. Na 2 odbezpieczamy. 1 flash, szakal od ziemi, od tego punktu i flash Kytan
Take position over there.
Dobra.
od tego punktu.
Move on in.
3,
Suspekt po lewej.
Brak fleszy.
2, nie masz flasha? Waleczny. 3, 2, waleczny od tego punktu.
Go.
Od którego?
1, od ziemi.
Tam na koniec.
Wejście. Przejąć ich. Ok, zabezpieczamy podejrzanych. Składamy raport, zabezpieczamy broń.
Entry team to TOC. Suspect secure and ready for evac. This is entry team.
21, 22. Mamy komplet. Moi drodzy, wracamy do podsumowania misji. Generalnie rzecz biorąc, jeśli gramy zespołowo właśnie mniej więcej w taki sposób misja jest rozgrywana. Misja była rozgrywana drużynowo, misja była prowadzona przez lidera, tak, pozostali gracze realizowali zadania, które wyznaczał lider. Jeśli chodzi o wynik, mamy bardzo ładny wynik, mamy 98, tylko jeden z podejrzanych był obezwładniony na podejrzanych 18, grając z granatami w dużym zespole. Generalnie rzecz biorąc, taka misja przebiega. Wszystkie oczywiście mieliśmy raporty, wszystkie bronie zabezpieczone, wyszliśmy bez szwanku, nikt nie był ranny, mamy 6 na 6 punktów, maksymalną 5.
Nie mamy ofiar wśród funkcjonariuszy, czyli nikt nie zginął, punktów 10. Nie byli ranni cywile, punktów 5. Nie wyeliminowano żadnych podejrzanych, czyli żaden nie był martwy, jeden był obezwładniony, to punktów 5. Także za jednego obezwładnionego podejrzanego mamy tylko obniżony punkty o 2. I suma bez punktów karnych mamy 98 punktów na 100. Moi drodzy, to był pierwszy odcinek z takiej gry zespołowej. Myślę, że takich odcinków będę też Wam prezentował więcej, także takich odcinków również oczekujcie. Tak wygląda generalnie rzecz biorąc przebieg gry, jeśli gramy drużynowo. Oczywiście, żeby to było dynamiczne, żeby to było profesjonalne, gracze już muszą dobrze się rozumieć, tak? Każdy musi wiedzieć, jaką stronę osłania, którą stronę przejmuje, żeby misja mogła być zrealizowana właśnie mniej więcej w takiej formie. Także póki co dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejnej serii z gry Swat 4, także innych produkcji. Także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!